Czemu mi nie odpisywałeś przez 2 dni?
Sorry, stary, miałem ręce zajęte.
Czym? Graniem?
Nie do końca, twoją mamą.
Stary, co ty gadasz?
Mówię wprost. Ona zaprosiła mnie na kawę, a ja zostałem na całą noc.
Stop, tu jest moja mama.
I co z tego? Nie ma prawa do szczęścia?
Szczęścia? Z moim najlepszym kumplem?
Powiedziała, że dawno nie czuła takiej chemii. Nie moja wina, że ma dobry gust.
Chemii? To nie chemia, to jakaś fizyka kwantowa absurdu.
Stary, w końcu byłem kapitanem naszej drużyny. Może po prostu jestem lepszy od ciebie.
Mam ochotę żygać.
Weź to na klatę, stary. Powiedziała, że jesteś jej największym błogosławieństwem, ale ja jestem jej największym grzechem.
Co to za tanie teksty z romansów?
Dobra, jak mi nie wierzysz, to wbijaj do mnie. Właśnie tu jest.
Jeśli to żart, to jest najgorszy żart świata.
To nie żart, ale możesz to potraktować jako life lesson.
Life lesson? Jedyne, czego się nauczyłem, to, że potrzebujesz terapii.
A ty nowych kumpli.
Jestem pod twoim domem.
Super, drzwi otwarte.
A, stary, ona naprawdę tam jest?
No jasne, robi naleśniki.